Dzień dobry. Dzisiaj mam taką wiadomość, że normalnie spadacie z krzeseł. Uwaga, gotowi jesteście? Siedzicie? Uwaga, pokazuję. Nie wiem, czy to widać dobrze. Polscy naukowcy opracowali jakąś tam metodę, żeby ogrzewać alkoholem. Czytaliście to? <laughs> Ja nie wiem, co z tą informacją zrobić teraz, ale idę do mojego sąsiada, bo on wszystko wie. Zobaczymy. Jakie polscy naukowcy, ludzie? Przecież to normalnie góralscy naukowcy e, ogrzewanie alkoholem wymyślili już dawno. Nasza góralska metoda się nazywa metoda polickowo, polickowo-ośrodkowo. Dlatego ośrodkowo-polickowo, że górale te ogrzewanie e, zastosowali od środka. My nie loli do kaloryferów alkoholu, bo to jest strata, marnotrawstwo. Ile to, to wle, musiałbyś wlać do kaloryfera? A do siebie wlejesz pięćdziesiąt gramów i już masz y, czerwone policki. A czerwone policki oznaczają co? Temperaturę. A dziadek ma y, po pięćdziesiąt to no nie tylko czerwone policki, a ma nos czerwony. Jak dziadek pół litra wypije, to słuchajcie, tak się gorąco w pokoju robi, że, że okna trzeba otwierać. No i dlatego dziadek nie loto samolotami, bo tam się okien nie da otworzyć. A teraz co, co wy chcecie, żeby się lało alkohol do kaloryferów? Jak się wleje do kaloryfera, to przecież one od środka za, zaczną serdzewieć. To się zacznie niszczyć, bo to przecież to, to będzie żarło, alkohol to jest żrący, to jest trujące, to, to jest, to jest chemia. To jest, te rureczki będą szlak trafiały i co będziemy ka kaloryfery zmieniać co, co, co chwilę? Ja nie wiem, czy, czy wy do pieca chcecie lać ten, ten alkohol? Przecież jak do pieca wleje z alkohol, to te opary jak do komina wjadą, jak to komin szlak trafi. Bo do oparów, no, poczytajcie se trochę. Przecież alkohol to jest chemia. To jest chemia, to jest szkodliwe, to się osadzi w, w tych sadzach i co kominiarz potem się nawdycha się tego bimbru i zaczadzi się. I wam do komina jeszcze wpadnie. I dopiero go wyciągnie dziecko na gwiazdkę z prezentem razem. A na, na chuj dziecku kominiarz zaczadzony w, na gwiazdkę. Górale to właśnie mieli jeszcze więcej mieli pomysłów na ogrzewanie alkoholem. Na przykład dziadek, dziadek no, wymyślił sposób jeszcze za młodego, nie? Wymyślił sposób na skarpetkowy. Wymyślił taką metodę, żeby nasączyć skarpetki bimberem. No i takie nasącone skarpetki bimbereckiem se nosił całą zimę, nie zdejmował. <laughs> I w zimie my mieli wszyscy ciepło w domu dzięki temu, bo nie było czuć, jak mu giry walą. I okien nie trzeba było otwierać. Alkohol nie może mieć kontaktu z ogniem w ogóle, bo przy sąsiad jak grilla polił i chciał se, żeby se podpolić pod palecką i bimberkiem se podlał. To jak pierdyknęło, to, to gęby nie ma teraz ani grilla, ani, ani bimbru. Tak jest, bo alkohol nie może mieć kontaktu ani z ogniem, ani z metalem. A z metalem alkohol to jest najgorsze połączenie. To dwa zęby wtedy tracisz. No wiem, bo sąsiad nawalił się i poszedł na koncert A C D C i bez dwóch zębów wrócił. Bo prawdziwe ciepło pochodzi nie z kaloryferów, tylko z serca. A u pijoków ze, z wątroby. Jak ją mo. No, to miłego dnia i używamy dzisiaj alkoholu do klimatyzacji. Tylko do klimatyzacji. Jak macie coś w lodówce oczywiście. Na razie, cześć.